Witajcie, z tej strony Łukasz. A to jest How to Build Spearman elficki. Udało mi się dorwać elfów do Warhammera Fantasy Battle używanych, spearmanów i łuczników. Także teraz wam pokażę, jak złożyć takiego spearmana elfickiego. Mam nadzieję, że wam się ten film spodoba. Postanowiłem to właśnie nagrać, a konkretnie Iginus mi do tego, że tak powiem, namówił albo zainspirował, nie wiem, które słowo bardziej będzie pasował. I właśnie posiadam wypraski, już nad kilku złożonych. I teraz wam pokażę, jak właśnie złożyć takiego spearmana elfickiego. Zapraszam do oglądania, ale przed tym, jeżeli wam się spodoba, to możecie zostawić lajka albo suba. Dobrze, na pewno będziemy właśnie potrzebować wyprasek. Jedna z wyprasek będzie ta, gdzie potrzebujemy ciałka konkretnie. To jest dość istotny element oraz rączki, jak tutaj można łatwo się szczęść. Najlepiej będzie wam, jak pokażę wam wszystkie trzy wypraski, które są nam niezbędne do niego. Tak, tu mamy głównie ciałka i tak dalej. Tutaj mamy włócznie, ozdobniki na plecy, główki oraz torsy. A tutaj mamy ozdobniki na tarcze i tarcze same. Zaczniemy od tego, że wytniemy sobie ciałko. Czążkami oczywiście. Ja mam takie najzwyklejsze do paznokci. O, tu, ciach. O, ciałko wycięte. Polecam też wziąć pilnik, będzie nad chociażby do paznokci albo jakikolwiek inny i wyszlifować takie o elementy. Wtedy będzie lepiej zdecydowanie. No jest całkiem gładko, nie jest źle. I tu letko wezmę. Jest dobrze. Mamy już yy, nóżki. To będziemy potrzebować też torsu oczywiście, które weźmiemy stąd. I wezmę pierwszy lepszy chyba tors. Chyba że jakiś mi się podoba. Mm, ten może być, ten najzwyklejszy tors, bez niczego, taki normalny. Jeszcze muszę się przyjrzeć, skąd go wyciąć dobrze. Go wytnę nożykiem, bo to są dość małe elementy. Takim o, najzwyklejszym. Jakby skalpelem, można powiedzieć. O, i teraz będę musiał go szlifować, bo tam dość ciężko by było czążkami się dostać. O, taki malutki torsik dość to jest. O.
Dobrze, no, dobrze mi się udało to wyciąć. E, teraz e, głowa by się przydała jakaś. Na tej samej wyprasce mamy, a jakie szpiczaste te głowy. Hmm. Wiele osób uważa, że te hełmy wyglądają jak skówki od długopisów i ciężko się z tym nie zgodzić. Elfickie hełmy właśnie tak wyglądają. Dobrze, to wezmę sobie tą główkę. Też się nożykiem wytnę, bo jak mówię, ciężko to się czążkami by było dostać. No, nad nożykiem będę mieć problem. O, dobra, wyszło. Zobaczę, czy będę potrzebował szlifowania jakiegoś. No, z jednej strony tylko tutaj mi się zdaje i tam będzie dość dobrze. No, już jest gładko. Dobrze, to główka, tors oraz nóżki mamy. To jeszcze rączki by się <laughs> oczywiście przydały. Weźmy jakoś sobie włócznię. Hmm. Może i być ta włócznia, bo czemu nie? Na to mi się podoba. Ciach i ciach. No, pięknie wyciąłem, na szlifowanie nie potrzeba. Yy, czy stąd jeszcze coś? Chyba nie. Najwyżej miecz weźmiemy później do ozdoby. Yy, by się jeszcze druga ręka przydała na tarczę, którą tutaj mamy. Z tego co wiem. Z tego co mi się zdaje. To to jest właśnie to. Mm, dobrze. Weźmy chociażby tą. Mi się zdaje, że to będzie odpowiednia dłoń. I tarcza jakaś. Weźmy tą. Pyk. Ciach. O, tu zeszlifuję to zaraz. I to, bo to bardzo mi się kojarzy z elfami. Taki znak w Total Warze taki mają. To jest symbol frakcji Tyriona. Albo ogólnie wysokich elfów. Ale Tyrion ma to na pewno. O, pięknie. Musiałem to tak jakby wyrwać, bo czążki by się nie zmieściły. Ten nóż wziąć. Dobrze, nawet nie ucierpiało zbytnio, trzeba to wyszlifować, bo widać takie kanały wlewowe do tego. Jakby miał ocenić figurki z Fantasy Battle'a, to dość bardzo mi się podobają, zwłaszcza te z ósmej edycji. Co prawda tylko z ósmej niestety nie posiadam, posiadam też ze starszych edycji chociażby łuczników. Włócznicy wszyscy są z ósmej, z tego co wiem. Dobrze, także powinniśmy już mieć wszystkie, tak mi się zdaje, elementy. Oczywiście się przyda też klej do sklejenia. Ja używam kleju od, nie pamiętam firmy, może tu będzie napisane, bo mi się zdarło to, ale taki niebieski. Możecie użyć fermu, fermu, Kleju od Cytadeli, od kropelki, czy jakiegokolwiek innego chcecie, aby dobrze kleił plastik. Na pewno nie polecam fikolu ani kleju do papieru, bo to nie zadziała zbyt dobrze. No, to zaczynamy kleić. No, a oczywiście podstawka też będzie wam potrzebna. Ja bym sobie tutaj pierw, pierw może igłę wyczyszczę, o, dłońmi. O, papier wytrę tu. Teraz trzeba wziąć ciałko, stópki i tu dać kleju. Teraz bierzemy ciało, to, tors i kleimy pod paty. Przytrzymać. Gdzieś. Mm. O, chyba dobrze. Mi się zdaje, że dobrze. Dobra, to to wyschnie, a my się widzimy zaraz. Dobrze, już w miarę mi się skleił tutaj element. Teraz myślę, że będziemy mogli chyba przyczepić główkę, to będzie dobra opcja. I też trochę tutaj kleju trzeba dać na miejsce głowy. Wziąć oczywiście głowę i ją przykleić. Dość dobrze. Na pewno nie tak, tylko poprawić to trzeba. Hmm, chyba jest dość dobrze. Mam tu pincet, pincetę? Jest. Taki minus u mnie, że ja mam dość duże ręce przez... No i tak ja zbyt mogę małymi elementami operować. Dobrze, ale nie jest źle. Temu używam często pincety, pincety czy jakoś tak. To też musi nam wyschnąć i się widzimy zaraz. Dobrze, główka już mi się elegancko skleiła. Teraz będziemy kleić włócznie dla tego pana. Oczywiście jak zwykle bierzemy klej i trzeba dać klej w miejsce złączenia. No, tak. Oczywiście bierzemy włócznię, przyklejamy. Przynajmniej się staram, żeby to dobrze zrobić. O, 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 chyba idealnie. O, jest dobrze. Teraz o, na podstawkę trzeba sprawdzić, jak to będzie wyglądać. Będzie dobrze. No i teraz czekamy, że wyschnie. Jak wyschnie, to tarcza do tarczy element. O, w sumie nawet teraz mogę, tak myślę, przykleić element do tarczy, bo nic nie szkodzi na przeszkodzie i myślę, że pierw przyklei, damy klej na ten element, nie na tarczę. O, tu biorę tak.
Ciężko, ciężko, problemy. Problemy duży, dużych dłoni. W takich elementach mam lekkie problemy. Mm. Mm. O, chyba jest dobrze. Tak myślę. No, jest elegancko. To też się klei, tak samo jak włócznia. I czekamy. Dobrze, kiedy już włócznię mamy sklejoną, dokleimy teraz drugą rękę oraz tarczę. Niestety wcześniej złą rękę wybrałem, także teraz zmieniłem na tą poprawną, bo wybrałem z mojej strony lewą, a powinienem prawą wybrać. Także musiałem wymienić, bo wziąłem złą, ale już jest dobrze. Oczywiście klasycznie kleju i rękę kleimy. O matko, to będzie ciężkie dla mych, dla mych zdolności. No, coś tak czuję, że za szybko mi to się nie uda. O, chyba jest. Zaraz, zaraz. Będzie trzeba to poprawić. Tak. No, chyba jest ok. Teraz taka przymiarka tarczy. Ta, będzie dobrze. Dobra, czekam aż wyschnie. Dobrze, rąsia już się skleiła, teraz będę przyklejał tarczę i w sumie będzie gotowa. Wystarczy teraz po tarczy będzie przykleić do podstawki i tyle. Myślę, że jak tu dam, to będzie ok. U, jednak się nie skleiło. Albo za słabo się skleiło. No, ręka się za słabo skleiła. Czekam dalej. Dobra, teraz definitywnie się skleiło. Kleimy tarczę.
Klej. Mam nadzieję, że ten mój da radę, że nie będę musiał kropelki używać, bo z tymi tarczami różnie bywa. Czasem się dobrze skleił, czasem nie. O, a i teraz dobrze poszło. Tarcza sklejona. To w sumie teraz tylko na podstawkę przykleić i figurka gotowa. Pyk. Tak. Klej na stopy. Pyk. Złapiemy o tak. O, trochę wam zasłaniam, nie widzicie, jak ja to robię. Ale chcę go dobrze gościa przykleić i się przewrócił. Tarczę muszę poprawić. Jest pinceta. Mam. Bo ona powinna być prosto, tylko właśnie... O! O, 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 o. To ja chyba będę musiał kropelki użyć, bo ona będzie spadać. A to mi się nie podoba. Ciężko się wtedy właśnie klei figurki, bo one... No tarcze tak tu. Dobra, używam kropelki, skleję to na kropelkę i się widzimy. Dobrze, już figurka sklejona elegancko, gotowa do malowania. Tak przebiegało klejenie figurki. Jeżeli się spodobało, to zapraszam do innych moich materiałów. Cześć!